Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego, a my dziś rozmawiamy o Don Orleone ponad prawem. Wychodzą kolejne szczegóły na jaw tego, w jaki sposób miał specjalne traktowanie Daniel Obajtek, były już prezes Orlenu. Obajtek to jest, zaczynał od wójta Pcimia, ale zwrócił na siebie uwagę Jarosława Kaczyńskiego. Szanowni Państwo, ich relacja miała być tym powodem, dla którego Kaczyński go tak bardzo promował. Na Nowogrodzkiej nadano mu nawet ksywę, taką jak jednemu z bohaterów serialu MASH. To była taka szydera, drodzy Państwo, która bardzo mocno uderzała w prestiż <laughs> zarówno Obajtka, jak i prezesa. Szanowni Państwo, w każdym razie Obajtek był promowany potem przez Mateusza Morawieckiego do tego stopnia, że Jarosław Kaczyński zazdrosny o tą relację napuścił Obajtka na Morawieckiego i Morawieckiego na Obajtka. Po prostu zaczął publicznie głosić sugestię, że Obajtek będzie nowym premierem. Kiedy w 2021 roku na początku umieszczono w planach posiedzenia Komitetu Politycznego PiS punkt cofnięcia rekomendacji dla Mateusza Morawieckiego, no to wówczas Morawiecki już nie miał wyjścia, tak uważał, że został zdradzony przez Obajtka i jak twierdzą wiewiórki, przypuścił na niego atak w postaci wycieku materiałów dotyczących jego właśnie spraw z Pcimia. W tamtym rządy PiSu Obajtek wchodził już nawet nie jako podejrzany, ale jako oskarżony przed sądem. Zarzucano mu, że działał na szkodę spółki swojego wuja, u którego pracował i że przyjmował korzyści majątkowe za to. Taśmy z tego wszystkiego ujrzały światło dzienne. Aby nie został skazany, zmieniono prawo w taki sposób, aby umożliwić prokuraturze zabranie tej sprawy z sądu, a następnie umorzenie jej. W taki sposób właśnie Daniel Obajtek został największym, najbardziej wpływowym polskim menadżerem. Jednym...
Skąd ten parasol nad akurat Obajtkiem, Janku?
No bo to już wspominałem, no, z powodu tego, że Jarosław Kaczyński coś w nim zobaczył. Natomiast
Wiesz, Janku, była mowa o tym pseudonimie nadanym mu, no tak, to polecam Państwu serial MASH i tam był taki pseudonim nadany Obajtku.
i nie był to Sokole Oko Pierce. Natomiast, szanowni Państwo, w każdym razie Obajtek dostał od Kaczyńskiego zgody na tajemnice państwowe od Sasina. Ja tutaj przeczytam streszczenie. We wrześniu 2021 roku Obajtek wziął udział w posiedzeniu Komitetu Rady Ministrów do Spraw Bezpieczeństwa Narodowego i Spraw Obronnych, gdzie omawiane były państwowe tajemnice objęte klauzulą ściśle tajne. To jest, szanowni państwo, artykuł pana Jacka Harłukowicza z portalu onet.pl. Stało się tak na osobiste polecenie stojącego wówczas na czele komitetu wicepremiera Jarosława Kaczyńskiego. Zgodę dla Obajtka podpisał szef kancelarii premiera Michał Dworczyk. Obajtek przez cały okres sprawowania funkcji państwowych nie miał wydanego przez ABW certyfikatu dostępu do informacji niejawnych. Tu znowu musimy zrobić pauzę. Certyfikat dostępu do informacji niejawnych otrzymują osoby, co do których służba uważa, że spełniają warunki, dają rękojmię tego, że nie będą, przede wszystkim, że nie mają powiązań z grupami przestępczymi. Po drugie, że nie są przestępcami. Po trzecie, że prowadzą ustabilizowany tryb życia, że nie są uzależnione od niczego. Tutaj, szanowni państwo, ci, co wydawali certyfikaty Mariuszowi Kamińskiemu i naszemu ukochanemu Łojantowi, którego, no niestety musimy to powiedzieć na głos, którego nowe kierownictwo Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego cały czas trzyma w swoich zasobach, żeby dać mu możliwość wyższej stawki emerytalnej od kwietnia. I nie tylko nam się to nie podoba, ale dygresja.
Aspekt kontrwywiadowczy. Nie toczą się jakieś postępowania kontrwywiadu odnośnie kontraktów.
Tak, ale przede wszystkim, że on posiada majątek, z którego jest w stanie się wyliczyć. Co jest kwestią, szanowni państwo, naprawdę, wszyscy się nabijali z tego, że Paweł Piskorski tam 150 razy wygrał w ruletce pod rząd.
400 parę, Janku, 400 parę wygrał.
Nie 150, proszę. Nie sprawdzajmy się, bo mówię ci, że potem się okazało, w ogóle się potem okazało, że ta ruletka wtedy jeszcze nie.
Znam pana M, jak wiesz, spotykałem się, śmieliśmy się, rozmawialiśmy razem, jak to, ale to już na inny. Pozdrawiam pana Stanisława.
Przepraszam, dokładnie Tomku, to było 138 razy, bo już sprawdziłem.
To nic się nie stało, to w porządku, przepraszam.
Więc to jest to zaświadczenie, które, bo to też było tak, że on przedstawił zaświadczenie.
Twoja pamięć do tych cyfr, no cholera.
Nie, no, czy ja miałem lepszą, ale jak widać też niedokładną, bo ja Myślałem, że to było około 150, ale to było
Nie odpłacę ci piękno za dobrze się starzejesz. Nie, nie, nie będę ci odpłacał.
Starzeje się, starzeje się. Natomiast
Nie, ty nie.
w każdym razie to była słynna taka właśnie, że tutaj pod rząd, a tak, ale to, znaczy, bo tak naprawdę to nie była passa szczęścia, tylko to było to, że on przedstawił zaświadczenie o wygranej, a ludzie po prostu poszli, ile wtedy były stawki i ile musiałby wygrać, bo tak to było pod rząd, ile musiałby wygrać, żeby taką kwotę otrzymać.
Passa szczęścia, passa szczęścia.
I w ten sposób z tego wyszli. Czyli od drugiej strony, że skoro takie zaświadczenie podpisał Urząd Skarbowy, że nie Urząd Skarbowy, kasyno, którego właściciela znałeś, to ile musiał tam wygrać? I to właśnie stąd się wzięło te 138. Natomiast tutaj mamy odwrotną sytuację, to znaczy jemu na przykład mama, która była krawcową, rodzice do tego, dała mu tam bodajże kilkaset tysięcy złotych oszczędności. No i teraz pytanie, jak krawcowa przez całe życie miała zgromadzić takie oszczędności?
Jak dużo szyła i dobre rzeczy, dlaczego nie?
Nie wiem, a więc od razu się pojawiły, szanowni państwo, memy pod hasłem Versace, tam Dolce Gabbana i mama Obajtka.
Poza tym był taki...
Że to po prostu najsłynniejsi krawcy. I generalnie Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego ma, w momencie, w którym on występuje, to tam podpisujesz zgodę.
Wystarczy posłuchać, wiesz,
Tam podpisujesz zgodę na to, żeby...
Janku, wypełniasz bardzo wielostronicowe ankiety, to już nawet niekoniecznie, po prostu samo to, że ubiegasz się o ten certyfikat, wypełniasz ankiety, w których pytań normalnie nikt by ci nie zadawał.
Tak. Tak,
No, powinien być wykorzystywany również w wielu przypadkach poligraf, no, czyli wariograf też.
znaczy, jeżeli są wątpliwości, to mogą się go zapytać, czy odpowie na pytania pod wariografem, ale przede wszystkim tam jest zgoda na weryfikowanie tego, co on poda. Tam jest też kwestia kontaktów z obcokrajowcami. W każdym razie Obajtek nie chciał przechodzić tej procedury. I
Każdy funkcjonariusz służb, wiesz, który by odmówił tego albo by nie przeszedł, wyleciałby na zbity pysk.
znaczy taki każdy, który by odmówił, w ogóle by nie miał możliwości dalej funkcjonowania w strukturze. I tu mamy faceta, który w pewnym momencie widać było, że Sasin się wkurzył. Bo przecież Sasin w pewnym momencie naciskał, żeby on się poddał tej weryfikacji. Natomiast Daniel Obajtek dokładnie wiedział, że on tej weryfikacji nie przejdzie, bo wiecie Państwo, ktoś się musi na samym końcu podpisać pod tym jego zaświadczeniem. A tutaj jeszcze jest kwestia tego typu, że już nie było tajemnicą żadną, że jego chciał udupić Mariusz Kamiński. Bo to jest dosyć ciekawe, że on tolerując tylu złodziei w okolicach, tylu ludzi mających problemy z prawem, akurat na Obajtka był cięty. I
Janku, to jest prosta sprawa. Wiesz, Obajtek w pewien sposób zabrał Kamińskiemu te jego narzędzia, żeby podporządkować sobie ludzi. On sam zatrudniał do Orlenu, bez sugestii Kamińskiego, ludzi ze służb. Tam było mnóstwo ludzi, wiesz, i w Orlen Ochrona, jeszcze w innych miejscach i później w związku z tym całym dealem z Unimotem, było mnóstwo ludzi ze służb. I to nie było tak, że każdy musiał przyjść do Kamińskiego i powiedzieć, że on prosi o to, żeby Kamiński zgodził się, nie wiem, że poszedł tam na Enkę, czy jeszcze w inny sposób. Obajtek sam sobie wybierał. To Obajtek nagle zrobił się no, taki bardzo samodzielny. Kamiński w końcu się o to wściekł i był zły. Przecież to jest jasne.
no
Przecież do Kamińskiego musieli przychodzić, żeby to
zacznijmy od tego, że ci detektywi, którzy łazili za politykami opozycji, oni również pełnili rolę kontrwywiadowczego zabezpieczenia Obajtka. To kontrwywiadowcze zabezpieczenie polegało na tym, że tak jak Tomek to już sformułował w poprzednich materiałach, oni przeszkadzali działaniom służb, które były wymierzone w Obajtka i w jego ludzi. Czyli
ochronę Obajtka, w ochronę kontrwywiadowczą, Janku.
Obajtek po prostu wiedział od swoich ludzi, że jest śledzony, że jest słuchany. No i krótko mówiąc, prowadził działania kontrwywiadowcze, ale umówmy się, w wypadku Obajtka on w ogóle nigdy nie powinien zostać prezesem bez tej zgody na weryfikację swojego majątku, swoich kontaktów, czyli bez uzyskania zgody na dostęp do ściśle tajnych informacji, nigdy nie powinien zostać prezesem Orlenu. Jarosław Kaczyński, on prezentuje taki sposób myślenia, sposób bycia, w którym on twierdzi, że kontakt z nim oczyszcza. Czyli że może być SB-kiem, może być tajnym współpracownikiem SB, patrz pan Kujda, ale jeżeli dokonałeś właściwego wyboru politycznego, czyli zaufałeś Jarosławowi, to Jarosław jest po prostu jak ta ma tą boską siłę, że zdejmuje z ciebie grzechy prezydenta.
Możesz być złodziejem ze stacji benzynowej, możesz być złodziejem z pociągu, możesz być różnym człowiekiem.
Tak,
Jaka?
ale Jarosław cię oczyszcza. Po prostu wiara w Jarosława cię oczyszcza, wiara w PiS cię oczyszcza. Po prostu Kaczyński
Czyszczący PiS przez 2S, tak po prostu, bo Jarek musi tak to zrobić.
w PiS. Taki.
No.
No coś w tym jest. W każdym razie kolejne te uprawnienia Daniela Obajtka pokazują, że ten były wojewoda Pcimia miał po prostu specjalne traktowanie. Był człowiekiem ponad prawem, był człowiekiem, który chociaż nie powinien pełnić żadnych ważnych funkcji państwowych, to specjalnie dla niego zawieszono tutaj procedury. Powiem szczerze, Kaczyński i Sasin będą mieli problemy. Ja jestem ciekaw, jak Sasin to rozwiąże.
Sasin, Dworczyk, ludzie ze służb specjalnych, Kamiński,
Ale zwróć uwagę, że Sasin przy tych wyborach kopertowych to kopnął piłkę po prostu tak od ręki od siebie. Wszyscy myśleli, nie, ale wszyscy myśleli, że to Sasin, bo a ja się dowiedziałem tutaj, że Sasin pilnował się, nie dał się wrobić, nie podpisał niczego, że tak naprawdę te słynne 70 Sasinów i obarczanie jego odpowiedzialnością za straty poniesione w wyniku tych wyborów kopertowych.
stary fachowiec. Ja.
Bo co to były, na czym polegało przestępstwo przy wyborach kopertowych? Nie można było ich przeprowadzić i nie było podstawy prawnej do tego, żeby je organizować. Ale oni uważali, że przegłosują to w Sejmie i żeby nie tracić czasu, zabrali się do roboty. I zaczęli wydawać pieniądze, zaczęli łamać prawo, a potem się okazało, że gowinowcy się zaparli i nie dali się zastraszyć, nie dali się zaszantażować i okazuje się, że te wszystkie pieniądze, które oni wydali na organizację wyborów, wydali nielegalnie. Kopertowych, bo nie było możliwości organizowania tych wyborów kopertowych, ponieważ nie było uchwalonej ustawy. Koniec, kropka. I Sasin tam nieźle wyszedł, w tym sensie, że on niczego nie podpisał, parokrotnie zepchnął to z siebie i ja mam dziwne wrażenie, Tomku, że Sasin przy tej sprawie Obajtka zepchnie na Jarosława.
To jest pewne, przecież to wiadomo, wszyscy teraz zepchną na Jarosława. Wiesz, no tutaj pozostał jeszcze Suski, który jest wspólnikiem w przestępstwie, chociażby kradzieży tabliczek, a wiesz, a reszta, no Wszystko będzie winą Jarosława, tylko trzeba pilnować, żeby było winą żywego Jarosława. Bo jak tutaj tak będzie ochrona się zachowywała, że będzie biegał przed samochodami, będzie robił te wszystkie różne rzeczy, to w końcu się może coś stać. Pilnujcie rzeczywiście, że to był żywy Jarosław. Moim zdaniem trzeba przydzielić mu ochronę państwową. A mam nadzieję, że już taką ochronę, jaką ja miałem przez 2 lata, tak, to taka ochrona rzeczywiście przyda mu się, natomiast trzeba pilnować jego zdrowia, bo jak wiecie, mojego nie przypilnowano. No, to taka ochrona będzie najlepsza.
Szanowni Państwo, historia na weekend w dobrych kioskach, w dobrych empikach. Tajemnica śmierci Batorego. Kto i dlaczego zamordował jednego z bardziej wybitnych polskich królów? Kto miał w tym interes? Do kogo biegną poszlaki? O tym jest, szanowni Państwo, w najnowszym Historii bez cenzury, a także o tym, dlaczego Główny Urząd Statystyczny fałszował statystyki. Przed wojną, uwaga, nie miało pracy ponad 50% Polaków. Co drugi Polak był bez pracy. Polska była bardzo biednym krajem. No i kolejne, burzliwe życie miłosne autora Akademii Pana Kleksa, czyli Jana Brzechwy. Oprócz pięknych bajek Jan Brzechwa był erotomanem. I to nie tylko gawędziarzem, szanowni Państwo, w dobrych kioskach, w dobrych empikach, Tomku tam.
No wiewiórki do mnie piszą, panie Jarosławie, panno Zofio, po 17, no wiewiórki do mnie piszą, że robię wielki błąd, że przecież trzeba organizować pana miesięcznicę, czy te miesiączki co najmniej raz w tygodniu, czy męczennicę, jak to mówią. Raz w tygodniu, bo pan tak to przeszedł, że może być po problemie, tak mówią, że pan tam po prostu jakoś strasznie, pan wyje, miota się, jak zwykle, jak taki mały, tak powiem, gnom i pan się rzuca i pan robi, no jest pan w bardzo ciekawym stanie, tak twierdzą, i że trzeba będzie zwiększyć te wszystkie dawki pomagające panu dojść do siebie, a jeszcze ten tydzień, który będzie tutaj komisja. Wiecie co, chłopaki, no naprawdę teraz we mnie rozwaliliście mi wszystko to, o czym ja myślałem. Może rzeczywiście, panie Jarosławie, więcej tych miesiączek, naprawdę. To może być więcej, więcej, bo to może być ciekawe, skoro pan to tak lubi, pana tak to nakręca. No, panie Jarosławie, to trzeba przyznać. No, pan się bardzo denerwuje, że 15 będzie pan musiał tutaj przyjść. Pan wymyśli wszystko chyba. No Janek, dałeś instrukcję, on chyba już tutaj codzienną.
To ja powiedziałem, że albo nie przyjdzie, albo przyjdzie i będzie gadał.
A, no widzicie, Janek mówi, że ja daję instrukcję i sam dał teraz Jarosławowi. Trybunał Kulinarny pewnie już przygotowuje za chwilę, tak jest.
Albo Trybunał Kulinarny orzeknie, że komisja doskonale.
Sojusznicy wyrok, a może któryś z tych podległych pani Manowskiej, tych tych izb, które nie ma na przykład, chociaż oni nie mają co robić tam, bo to, wiesz, nie było sprawy, nic się nie toczyło, ale to może Duda w ramach przyjaźni i tego, że się boi Jarosława, wezwać panią Manowską, powiedzieć, wydaj coś tam. Także ja się niczemu nie zdziwię, co się będzie działo u nas i co będą opowiadać, jakie dyrdymały, jakie głupoty. Panie Jarosławie, no nie wiem, co powiedzieć, no może więcej tych miesiączek. No niech pan pobiega po ulicy, naprawdę.
Więcej, więcej miesięcznictwa.
Wie pan co, ja proponuję może próba takich biegów po autostradzie. I parę miejsc panu z Jankiem pokażemy.
Szanowni Państwo, do zobaczenia.